E,
Nie wiem.
Starszy oficerze Steele.
Wpierdol.
O co chodzi w ochronie przeciwpożarowej? E,
Nie wiem.
Starszy oficerze Steele. Czy mógłby pan przytrzymać drabinę?
O co ci chodzi, ty nieszczęsny menelu?
Chcę sprawdzić alarm.
Oczywiście.
Oczywiście.
Pamiętajmy o bezpieczeństwie. Czy sprawdzasz te alarmy regularnie, Dilys?
O tak, bardzo regularnie.
Smakują ci małże, Norman?
Jeszcze nie spróbowałem.
Zęba sobie połamałem.
<laughs> Nie powinieneś jeść skorupek, Normanie.
M?